Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Cycu, a to trzeci odcinek z gry God of War Wstąpienie. Kontynuujemy naszą przygodę. Jeszcze tutaj tylko sobie biegam i oglądam mniej więcej, czy mogę coś tutaj ze sobą zabrać. Chyba raczej nie. Więc lecimy. Naszym zadaniem jest ogólnie, tak jak wcześniej było mówione, odnaleźć się wyrocznie. Tutaj coś jest ukrytego? Nie. Zobaczymy, cóż ciekawego znajdziemy. Wioska Kirra. Tu jest jakiś maczuga. L1, fali uderzeniowej. Wow. Muszę przyznać, że mega pierdolnięcie. Dobrze, cóż my tutaj mamy? Oczywiście wszystko przeglądam. Znowu przyszedł jakiś koleś i coś, że tak powiem, rozpierdolił, coś zniszczył. Normalka w tego typu grach. Ja tutaj oczywiście dalej eksploruję sobie. Exploring. I cóż my tutaj mamy, moi drodzy, dwie jakieś dziwne skrzynie. Oczy Gorgony. Zdobyłeś oko Gorgony. Zbierz 5, aby zwiększyć swoje zdrowie. O, to się oczywiście przyda na pewno. Pióra Feniksa. Swoją magię. No okej. To było na tyle. Tutaj chyba nic więcej nie ma. Coś tu zniszczyć. Interakcja otoczenia jako tako jest nawet. Dobrze, no to nie pozostaje nic innego jak iść właściwie tylko i wyłącznie tutaj. Przypuszczam, że za niedługo ktoś nas przyatakuje. Zbyt, zbyt spokojnie. O! Tam nie mogę przejść. Co to jest?
What the hell? Jakiś, kurczę, zmutowany słoń. <laughs> Jednym strzałem, jednym strzałem po prostu. Cóż my to możemy zrobić? Masakryczne psy. What fuck? Ostrze chaosu, a to dopiero teraz dostaliśmy tę informację. Ja już to właściwie wcześniej zrobiłem, ale teraz zobaczmy, czy możemy cały ulepszyć. No niestety nie. Jakieś zmutowane pieski. W ogóle... O fuck! Ten słoń ma w ogóle taką jakąś maczugę, nie wiem, czy zauważyliście na... Dobra, udało się uciec. Ja chcę się pozbyć tych psów tutaj. Przede wszystkim. No nie gadajcie, że drugi wylazł. What fuck? Dobra, najpierw może się pozbędziemy tego tutaj. To nie są tacy łatwi przeciwnicy. Dobra, dawaj go. A to już jest chyba taki raczej quick time event. Quick time event na uniki. Oh my god! Uj! Ale z tą brutalnością to po prostu <laughs> mogli... No przesadzają. Kule zdrowia. Masakra. Naprawdę. Znaczy ja nie mam nic do tego, nie mam nic przeciwko, ale kurwa, latające <laughs> mózgi to jest naprawdę już jakaś masakra. Dobra, pozbędziemy się zaraz <clears throat> drugiego słonia, giganta. Słoń gigant, dawaj. I teraz trzeba uważać też na te uniki, tak? O, on właśnie tutaj próbuje. O! Brrr. Masakra. Dobra, czy jeszcze ktoś jest chętny do zawalczenia ze mną, czy też nie? Chyba nie. No, powiem szczerze, że to było dosyć brutalne. Okej. Zobaczmy dalej. Co tu mamy? Przesuwanie obiektów. Gdzieś trzeba to przesunąć. Przypuszczam, że trzeba to przesunąć na drugą stronę. Tu mamy kolejną magiczną skrzynię. Przecudownie. Tu jeszcze coś jest.
Jakieś bajery. No, przypuszczam, że to muszę przesunąć, po prostu ze sobą zabrać. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż czekajcie, bo tu jest jeszcze jedno miejsce. Tu też można wskoczyć. Nie. To nie można wskoczyć. Dobra, przesuwamy. Teraz tak, będzie szybciej. A, czek, patrzcie, tu jeszcze coś jest też. Oczywiście drobny exploring. Bo oczywiście nie tylko na samej walce ta gra się opiera, ale także i na exploringu. Chyba wszystko. Raczej, tak mi się wydaje. Wejdźmy tu do środka. Kurczę. Nic tu chyba nie było. Ktoś sobie robi obiad, ale już nie zrobi. Gdzie my dochodzimy? Do jakiejś dźwigni. A, zażyjemy sobie życie od razu. Dobra, no i cóż my tu mamy zrobić? Aha, do tyłu. O Jezus, troszeczkę lipne to przesuwanie jest. Okej, coś się stanie. Coś się gdzieś otwarło. Tu jeszcze patrzcie, jak to jest stosowane. Widzieliście to? Drugie oko Gorgoniady. Czyli co? Czyli tu chyba wszystko już. Standardowo powrót. I co? I bierzemy ze sobą. A tam to bo tutaj było. Dobra. Nie wiem, o co to chodzi. A, patrzcie, taki mały. A, dobra, w ten sposób. Okej, poradziliśmy sobie z takimi szybkimi jakimiś zagadeczkami. Oszczep, szybka broń do walki na dłuższym dystansie, ograniczona liczba rzutów. Spoko. Tutaj nie ma nic, więc lecimy dalej. Dosyć ładnie to wszystko wygląda. A dobra, już tutaj zeszły te ohydne małe gnidy.
One są naprawdę ohydne. Okej. I co? Teraz po drabinie. Kolejny quick time evencik. O kurde. Teraz na drugą stronę. Okej, udało się jakoś. Całkowicie na lajcie. Czy tu możemy wejść? Jak najbardziej. Jak najbardziej możemy wejść. I nic więcej poza oczywiście tymi czerwonymi kuleczkami tutaj nie było.
Ci, którzy szukają prawdy, nie zostaną dotknięci żarem ognia Aresa.
Zanim zrobimy jakiś tam ogień prawdy, to troszkę to sobie ulepszymy nasze ostrze. I cóż my tu mamy zrobić? Ogień Aresa! Uwolnij swój gniew i ogłusz pobliskich przeciwników. Ogniem Aresa podpalenie wrogów daje złote kule. Wciśnij, aby użyć Okej. Oki! A to, aha, bo to się musi, rozumiem, że to się musi oczywiście naładować. I dopiero jak to się naładuje. Chyba. O, teraz. Ahaha, fuck yeah. Nice one, bitch. Totalny rozpierdol. Giń. Tak jest. No mercy. Nie ma litości. R2. What the fuck? No ładnie, ładnie, ładnie. Okej, samo się to właściwie otwarło. A myślałem, że ja to mam zniszczyć. Dobra, no całkiem, całkiem spoko. Aha, to jest na R2. Aha, tylko że to też jest Quick Time Event. Więc jeżeli źle wciśniemy, to oczywiście ten atak nie będzie skuteczny. Coś tu było.
Cały czas pisze, że wszystko leży w rękę jednego wojownika, czy tu chyba chodzi właśnie o Kratosa? No, okej. Okay. Padnięte zwierzę. Te ptaki dosyć chujowo znikły. Jakieś takie lekko niedorobione. Tam u góry, tu już widzę dwie skrzynie. Tutaj dwie. O kurwa. O! Jakiś Zentror. What the fuck? Dobra, najpierw ja muszę się pozbyć tych gnojów tutaj. O kurwa. Ej, to nie jest on aż tak łatwy. Fucking shit. No nie jest zbyt łatwy przeciwnik. Jego pomagierzy to samo. W ogóle są jakieś tam zbroi. Ale okej, poradzimy sobie jakoś. Dobra. Chodź tutaj, ty mój głodeczku. I cóż my mu to zrobimy? What the fuck? Dostał wpierdol nawet. On się broni właściwie przed tymi. Ja tu mogę rzucać właśnie tymi. Okej, i moi drodzy, uwaga. Cóż to będzie? Quick time event. Kurwa, no nie udało się. Nie udało się. Więc teraz znowu go troszkę trzeba zmiękczyć. Dobra, spróbujemy teraz, uwaga. Teraz się udało. Ło! Dosyć brutalnie, dosyć brutalnie. Okej, przejście się otwarło. No, te quick time eventy, moi drodzy, nie zawsze mi sprawiają przyjemność. Dobra, no zanim pójdziemy oczywiście, to staram się skrzynki tutaj porozwalać. Z kuleczkami. I tutaj jest, udało się. Już myślałem, że nie wskoczę. Ale na szczęście się udało. Kolejne oko. Super. I moi drodzy, ulepszamy oczywiście nasze ostrze. Tak jest. Nasze ostrze jest już troszkę bardziej ulepszone. Oki. Aha, to też rozumiem, że możemy ulepszać. Tak jest. Moi drodzy, tutaj wszystko można ulepszać.
Taki mini motyw RPGowy, oczywiście. Fuck! Spadłem? Nie żyjesz. Pierwszy, moi drodzy, pierwsza śmierć. <laughs> God of War. No, tak już też bywa. Rozumiem, że nie będę... Kurwa, na nowo. Dobra, no to szybko to pozbieram. Żeby tutaj nie przynudzać. Dobra, dawaj. Dawaj, Kratos. Kratos! Dobra. Mam nadzieję, że teraz przeżyję. Nie spadnę. Uda. Okej. Udało się. Tu coś jest. Proca. A jak mam tej procy w ogóle użyć? Fucking shit. Ale tu lutują te gnoje. Nie lubię latającego gówna. Giń! Kurczę, szczerze powiedziawszy, przydałoby się życie raczej. Tego życie też wybierzemy. Co teraz? Teraz przejście jakieś boczne. Jump! Zejście na dół. Troszkę takie podobne z Uncharted. Nie wiem, czy graliście, moi drodzy, w Uncharted. Skacz. O! Dało się jakoś. Na razie powiedzmy, że jakoś powolutku to idzie. Gdzie my w ogóle idziemy? Bo nie wiem. Spójrzcie, ta grafika ładnie. Naprawdę to wszystko naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ale ta gra też nie jest aż tak bardzo stara. To jest, moi drodzy, gra z roku 2013. Tak więc wiecie, wcale nie jest aż tak bardzo stara gra. Kolejne jakieś budowle, zabudowy. Mamy też Zenadów. Kurwa. Jest jakaś wajcha. Tam są skrzynie.
Cholera, o co tu chodzi? Ja bym może spróbował najpierw tę skrzynię tam jakoś dopaść. Że się w ogóle da tam dopaść tę skrzynię. Nie da się, to jest takie troszkę oskryptowane. Chyba że czekajcie, tędy. Dobra, da się jednak. Naokoło wystarczy iść. Dobra. Myślę, że ulepszymy teraz sobie. Myślę, że starczy. Tak jest, pięknie. I ognisty cyklon. I tutaj też już mamy, moi drodzy, trzeci. Okej, spoko. Tutaj przypuszczalnie będzie można wskoczyć. Tylko po co? Nie mam zielonego pojęcia. Ciężko mi powiedzieć. O co tu chodzi? A, dobra. Rozumiem. No, ale fucking shit. A, udało się! Udało się, tylko teraz gdzie? Tutaj czy tam? Tylko i wyłącznie tutaj możemy iść. Fuck! Znowu bym spadł. Dobrze się udało jakoś przejść. Kurczę. Co tu mamy? Tędy nie przejdziemy. A tu jest chyba boczne, dobra. Skap po prostu przy boku. Z boku, moi drodzy, z boku. Bardziej ten odcinek jest taki troszkę bardziej stonowany i spokojniejszy względem pierwszego i drugiego odcinka. Ua! Znowu te gówniane ścierwa. I się w ogóle jarają. Jarają się. Może jak będzie tylko jakiś taki właśnie też checkpoint, to myślę, że zakończymy tego odcinka, chyba że będzie jakaś cutscenka, która, że tak powiem, sztucznie nabije mi czas. Dobra, co tu mamy? Tutaj właściwie, to jest właściwie tam lipa.
Fuck you. Co to jest za jakieś takie dziwne? Dobra. Latające stworki to troszkę mnie wkurzają. Trzeba się ich pozbyć w pierwszej kolejności. Dobra, tu jest kolejna skrzynia. Tu też jest kolejna skrzynia. Kolejne oko. Kolejne oko Gurgony. I mamy także życie. Życie się oczywiście też przyda. Jak najbardziej. I tutaj coś mamy. Ciekawe. Zniszczone skrzynie. No dużo nam to nie wyjaśnia. Gdzie my kurczę w ogóle idziemy? What the fuck? Dobra. O co tu chodzi? Nie wejdę. Okej. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Aha, dobra. To jest po prostu swego rodzaju układanka. Tylko taka układaneczka na czas. Ja postaram się tutaj szybko, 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 szybko. What the fuck? Ja pitole. Ledwo co, ale udało się. Kurwa mać. Cóż my tu mamy? Kolejne pióro. A myślę, że w tym bocznym będzie już to oko Gurgony, czy jak to się nazywa? Tak jest. Super, nasze życie zostało troszkę wydłużone. Ale to nie wszystko, bo...
Okej, myślę, że to chyba załatwi całkowicie sprawę. Uwaga. Chyba trzeba stąd wyjść w ogóle. To mi się przynajmniej wydaje. Dobrze, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie trzeciego odcinku z gry God of War. Oczywiście do usłyszenia, zostawiajcie komentarze, łapkujcie, hejtujcie, róbcie co chcecie. Hej, Josik!